Specjalny.
No kurde, ale to przecież to mi się nie pokazuje.
Jak to napisałeś? Co coś ty żeś napisał?
Nie no.
Ale to mi nie wiem!
Pierdolę.
Gościu, ale klikasz ukośnik, jak wpisujesz specjalnie się podświetla, co masz pisać, dosłownie masz na dole jakby, nie wiem, 2 centymetry albo nawet mniej.
Tak napisz.
No.
Ukośnik specjalny.
Z P I I A.
P E C I A L N Y.
Nic mi się nie wyświetla, no.
Dobra. Dobra, wiesz co, wyślę ci coś, nie? Na Steama tutaj. Weź to skopiuj i wklej w czacie.
Dobra.
Napisałem ci coś, Moody.
Ale pech. Dobra, wkleję to.
To ładnie się śmiejesz.
Dobra. Wklejam to. Yes! Yes! Ja! Jestem!
Zamknij ten ryj!
Dobra, wpisz teraz ukośnik koszarówka. <laughs> O Boże.
No wpisuj mi.
Dobra, wiesz co, Moody?
Wyślę ci coś.
Moody, ja chyba będę robić takie komendy, Moody.
Hubert.
Napisałem na czacie, chyba takie.
Kopiuj to.
Takie będą.
Kopiuj, no będzie fajnie.
No.
Kopiuj to.
Dobra, dobra. Wiem, dobra.
Dobra, czekaj,
Po prostu, jak będziecie mi pomagać zmieniać postać, to macie pisać to na czacie, żeby było łatwiej.
Nie no, ale wiesz, jest akcja, my będziemy przez 3 minuty ci, albo nawet 5 minut pisać ci po prostu na czacie, żebyś po prostu pisał komendę jedną, która ma 10 słów.
Po prostu to wpisz i wpisuj to. Teraz, w tym momencie.
No, no.
Ale masz.
<laughs> Co to za fryzura?
Palion, to ty?
<laughs> Nie, to ja.
No, to ja idę stąd.
<laughs> Nie, czekaj.
Warto w ogóle
<laughs> Czekaj. Kurde, nie mnie.
Co ty napisałeś?
No bo ja próbuję zmienić tą fryzurę.
Ty, koszarówka.
Czemu,
Ty, koszarówka. Ty, to koszarówka.
czemu my wszyscy mamy ten sam fryz? FiveM to takie gówno, przecież ja tego nie ustalałem domyślnego frizu. Czemu? Wszyscy mamy jakieś loczki, fluffy hair.
Hubert, wysiadaj z tego.
Ale jestem strażakiem, nie widać.
Nie.
Ale nie jesteś kierowcą.
Aha.
Tak już.
Jezu, tak gównianie wygląda, wszyscy mają te same włosy.
Ale kto jest kierowcą Toyoty?
Ja.
A kto jest kierowcą wozu z drabiną w Skanie?
Ja.
A kto jest kierowcą Scania?
Ja.
A Mercedesa?
Rayt.
A, ja pitole.
Co nie?
<laughs> No. Ale ta skania jest ogromna, ty, taka fajna. Z tego punktu widzenia.
Taka dopracowana jest ładnie.
Jaka?
Dopracowana.
Dobra.
No. No, jest mega fajna w środku.
Dobra.
Zamknij ryj! Może jakiś <clears throat> action, reduction.
Patrz. Jakie piękne drzwi ma, jakie piękne drzwi ma w środku, widzisz to?
Ijo, ijo, ijo.
Kur...
<laughs>
No, wiesz co, muszę zmienić chyba... Nie wiem, naprawić te włosy. No, na razie wywalone w sumie te włosy.
Kurde.
Wywalałem te, ale najpierw bardziej mi chodzi o to, żebyś te komendy, wiesz, że S, K, K2, wiesz, żeby było lepiej.
No już.
Ja idę na górę, idę, że tak mogę powiedzieć, nie powiem gdzie, idę,
Tam no.
Co?
nie powiem, idę do toalety, nie wchodzić tu.
Z przyjemnością tam mogę wejść, jak chcesz.
Nie, bo nie jesteś komendą, nie jesteś komendantem Państwowej Straży Pożarnej w Żorach, żebyś wiedział.
Ja jestem. Idziemy, gdzie jest ten kibel? Hubert, co za dźwięki wydajesz? Dobra, jest ukośnik K, ukośnik K2 i S po prostu. Ukośnik specjalny już nie działa. Chyba że mogę zrobić, ale w sumie nikt tego używać nie będzie raczej. No i auto zostawiłem w sumie, bo to wiesz.
No.
Ja w sumie nie wiem.
Dobra, idę sobie coś, idę coś zjeść, kurde.
Na Discordzie.
Ej, co ty tu robisz?
<laughs> Co?
Człowieku, jak będzie...
To jest ten cały kibel? Coś mi się nie wydaje.
Mega kibel.
Chodźcie na górę, to wam pokażę.
Wiem, gdzie jest kibel, nie musisz mi pokazywać, jak kibel wygląda.
<laughs>
No co? Co?
Hubert, co za dźwięki wydajesz?
Co?
Chodź.
Co? Co?
Chodź!
Gdzie jesteście?
Na samej górze.
Dobra, zaraz wam prezentację jakąś włączę.
Nie, dobra, to nie tu. Dobra, tu gdzieś powinien być. O tutaj. Tu.
O Boże.
To jest nasz stary pokój medium.
Tak.
Tutaj była ta
A to nie jest ten kibel, gdzie się zesrałeś tym gównem?
Tak. Tak. To jest to, to jest to.
Nie? <laughs>
A nie mieliśmy pokoju przecież jakby się tutaj nie mieliśmy?
Nie, nie, nie. Nie, tutaj, tutaj.
Ej, gdzie jest nasz nowy pokój, panowie?
Mieliśmy widoki.
Gdzie jest nasz nowy?
No tutaj, mieliśmy widoki na garaże.
A, no to to jest nasz ten, obecny w sumie też.
No w sumie tak. No to tu my mamy pokój. Ja spałem tutaj. Nie.
To jest moje łóżeczko.
Nie, ja spałem tutaj.
A które to może być moje? Te?
Żadny.
<laughs> Nie no, dużo masz do wyboru, ci powiem, wiesz.
Te.
Na podłodze śpisz.
Dobra, to może być te. Może być te.
Nie może być, tylko musi być te. Nie, innego nie ma.
Aha. Przestań gadać, że będę na podłodze spał.
No to nie raz.
Innego łóżka nie ma. Tylko masz te jedno do wyboru.
Aha, dobra.
No. Dobra.
Dobra.
Dawaj oglądamy coś na telewizorku.
Dobra.
<laughs>
Nie da się.
Dawaj, bo wstawiłem nawet dwa filmy, dawaj.
Dobra.
<laughs>
Jak się nie da. Chcesz się przekonać, że ten?
Da się,
Da się.
No, dawaj.
oczywiście się da.
Dzięki mnie i moim samym umiejętnościom też. No, to masz. Nie ściemniam. Tak było. Subs na sygnale?
Pewnie tak. No. No bo dwa filmiki nawet wrzuciłem.
Dobra.
<laughs>
Nie, nie, nawet się nie, nawet nie wiem, czy to i tak odpali.
Co ci się męczy, co ci się odpali?
To telewizor nawet się nie odpala. Co to jest?
Film. Mój film.
O, jaki wyjazd?
Z przejazd. No i po filmie. <laughs>
No <laughs> i tyle by było.
Ej, ej, Rayt, weź włącz film, jak oddawaliśmy hołd wczoraj.
O Boże, o Boże, o Boże. To możesz mój film włączyć z holdu, wiesz, dwójka i tak dalej.
Proszę. Który to ty?
O, to jest nasz właśnie oddawany.
Napisałem ci na Discordzie coś medium. <laughs> Robić to?
O.
Robić to. Halo.
Dawaj.
Ej, to ty salutowałeś?
No, to medium był. Jako dowódca.
No, tak.
Ja z chęcią bym odwiedził twoją jednostkę.
To nie?
Co, pewnie ta.
No.
Co?
A jak ten nasz filmik z wczorajszego oddawania hołdu? Weź to puść.
No przecież leci. <laughs> Nie no.
No, w sumie tyle osób było, nie?
No dosłownie. I później ten ziomek, co dawał chod, <laughs> powiedział, ja nie no, jak to głośno było.
No ale wczoraj, no tego w grze.
Czekaj.
To już było wczoraj.
Spróbuję coś innego włączyć. Nie wiem, czy to będzie działać.
No proszę, proszę, no w grze, no please.
No.
Błagam. Dobra, ja idę, nie przeszkadzam wam, elo.
Spoko.
Stój tu.
Czemu?
Zobaczysz.
<laughs> Co to jest? Ej, weź to pogłoś to, pogłośnij to. Dobra, ja idę, nie przeszkadzam. Pogłoś to, no proszę cię.
No co? Jest.
Czemu? <laughs> Pogłośnij to.
Ej, a słyszycie coś? Słyszycie coś?
Nie, ja nie słyszę.
Ja słyszę.
Słyszycie?
No nie bij mnie!
Czy to...
Aaaa!
Halo, słyszycie?
Ja nie słyszę.
Ja słyszę w telewizorku.
Dobra. Czyli to jest personalne. Dobra.
Tego.
No nie bij mnie, no weź włącz filmik, jak wczoraj oddawaliśmy hołd, no.
No dobra, no. Już ci włączę.
Dobra, ja muszę zobaczyć to.
Kurwa, kiedy chciałem... Akurat kiedy chciałem to włączyć. Nie?
No, ej, ale dobra, ja chcę zobaczyć, ile się ustawiałem do tego hołdu, nie?
Godzinę.
Ej, wywaliło mnie, wywaliło mnie, wywaliło mnie, wywaliło mnie.
Bo nie mogłem się ustawić.
Nie, nie o to chodzi bardziej, o wywaliło cię. Nie o to bardziej chodzi. Chodzi bardziej.
O, żyję.
Czekaj. No dobra, czekaj.
Chyba by wywaliło z serwera.
Już się baliśmy, że cię wywaliło.
No bo wywaliło.
No.
Chciałem chociaż obejrzeć raz ten filmik, bo chcę zobaczyć, jak godzinę przygotowywałem się do tego hołdu.
Halo, halo.
Wróciłem. Co jest? Wróciłem. Witam państwa.
Jezu,
O! Jezu, stary! Akurat tu pogotowie.